Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, to jest przerażające, jak szatan wygrywa z tymi, z ludźmi, z tymi duszami, które twierdzą, że chcą iść za Bogiem lub też idą za Bogiem i wybiera im słowo. Wybiera im słowo, które jest ostre jak miecz, które jest mieczem, jest sztyletem. Kochani, to, co wam mówię, mówię na podstawie rozmowy, jaką mam z osobą, która mi próbuje wmówić, że ja żyję w grzechu, że sam siebie okłamuję i ta osoba podaje mi wersety, nawet werset, który mówi, że jeśli ktoś twierdzi, iż nie ma grzechu, sam siebie okłamuje. Kochani, jak najbardziej to jest prawdą. Trudno, żebym ja powiedział, hej, to się nie tyczy, to się nie tyczy mnie. Kochani, tu chodzi o to, tu chodzi o ludzi, którzy twierdzą, że są w miarę dobrzy. Ewentualnie o ludzi, którzy mówią, hej, nikogo nie podpaliłem, nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem. Ci ludzie mówią o, twierdzą, że jest mniejszy lub większy grzech. Nie, kochani, grzech jest grzech. Tu chodzi o to, że myśmy się urodzili w grzesznej naturze. Nasza natura, z natury, Paweł to napisał, z natury byliśmy dziećmi gniewu. Dziećmi gniewu z natury byliśmy. A kto jest ojcem gniewu? Kto się rozgniewał na Boga i powiedział mu, że wyżej siądzie niż on, jak nie szatan? W innym miejscu Paweł napisał, że myśmy kiedyś naśladowali właśnie tego władcę, ale teraz już go nie naśladujemy. W innym miejscu Paweł napisał, bądźcie święci, jak wasz Ojciec jest święty, więc jak można być świętym i zarazem mieć grzech? Jak najbardziej. Kochani, to jest problemem, ponieważ dużo ludzi, dużo nas chrześcijan niestety nie rozumie, że walka do nas też należy. Że my niektóre rzeczy musimy fizycznie zrobić. My duchowo nie odetniemy się od rzeczy tego świata. My musimy niektóre rzeczy zrobić fizycznie.
Odciąć te rzeczy, które nas prowadzą do złego. Jezus powiedział, odetnij ten członek ciała, który prowadzi cię do złego. Lepiej chromym wejść do nieba, niż całym ciałem być wrzucony do gehenny. Kochani, czym się odcina, czym odcinamy członki, które nas prowadzą do grzechu? Słowem Boga. Słowo Boga jest ostre jak miecz. Słowo Boga, pamiętajcie, mówił do nas Jezus. I w Jego ustach jest ten miecz. W Jego usta zostało dane słowo Jego Ojca. On to powiedział. I to słowo będzie nas sądziło. Tak więc, jeśli komunią Twoją, bracie lub siostro, jest jedynie spożywanie chleba i picie wina, a nie komunia z Ojcem w duchu, który powinien zmiękczać nasze serce, to nie jest to właściwe. Właśnie ta komunia, jeśli chodzimy z Nim, jak On jest w światłości, to jest to, co czytamy. On jest w światłości. Mamy z Nim wówczas wspólnotę. Wspólnotę to znaczy jesteśmy jednością. Wspólnota to jest jedność. I krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Ale to nie znaczy, że my grzeszymy i chodzimy co chwilę, aby nas oczyścić z grzechu. Tu chodzi o coś innego. Tu chodzi o to właśnie, że my nie chcemy nawet grzeszyć. Że nam się nie chce. Że my mamy inne, inny wymiar, w którym my chcemy żyć. Jezus powiedział, rzecz, to co ja robię, wy robić będziecie. I tu nie chodzi o modlenie się za ludzi, kochani, ponieważ to gdy my się modlimy za ludzi, którzy są następnie są uzdrowieni, to nie my ich uzdrawiamy. To chwała Pana.
Ale jeśli, i to jest wspaniałe, ale wspanialszym jest stać się podobizną Boga. Takim, jakim Chrystus jest, takim i wy jesteście w tym świecie. To czytamy. Czy Chrystus jest grzeszny? Czy on nigdy nie miał grzechu? Więc jak ja mogę powiedzieć o sobie amen, jak ja mogę powiedzieć amen do słowa, że to jest prawdą, a zarazem żyć w grzechu? No tak, no ale komu zatrzymacie grzechy, będą zatrzymane. Oczywiście. Tu Jezus na końcówkę przypomniał to najważniej-, jeden z najważniejszych słów, jakich On uczył. Abyście nikomu nic nie zatrzymywali, ponieważ wam będzie zatrzymane. Tak więc coś tu się, co, co, coś tu nie pasuje. Na końcówkę Jezus przypomniał, komu, komu zatrzymacie, grzechy będą zatrzymane, komu odpuścicie, będą odpuszczone. Ale wcześniej powiedział, jeśli nie wybaczysz ty, to i tobie wybaczone nie będzie. I właśnie wtedy Piotr bodajże powiedział, przydaj nam wiary. Więc bracie, siostro, jeśli obojętnie w jakim kościele jesteś, jeśli w naszym sercu jest jakaś drzazga, mówimy, jak ta osoba mogła mi to zrobić, wówczas jak najbardziej musimy tą drzazgę wyjąć. Musimy wybaczyć. Jeśli nie potrafimy wybaczyć, musimy nauczyć się wybaczać poprzez Ducha, który jest w nas. Jeśli nie możemy wybaczyć, to ja myślę, że nie ma w nas Ducha Chrystusa. Dlatego musimy wstawać rano i poświęcać czas Bogu, czekać, aż On nas nauczy swojego serca. Aż to serce będzie w nas. Ponieważ jeśli nas coś dręczy, to znaczy, że Książę Pokoju nie żyje w nas i my nie mamy pokoju. Że szatan poprzez jakąś osobę używa swoich dróg, aby do nas dojść i zmanipulować nasze serce.
Osoba, która nie może wybaczyć, ja nie twierdzę, że ona pójdzie do piekła, ale czytamy, że ta osoba jest nastawiona na tortury, będzie torturowana. Nie wyjdzie stamtąd, dopóki nie spłaci, dopóki nie odda ostatniego grosika, dopóki nie wybaczy. To nie jest, to nie, to nie jest jakiś czyściec, tylko siedzisz właśnie, zostałeś wtrącony przez szatana do więzienia duchowego. Siedzisz na tapczaniku i rozważasz dwadzieścia cztery godziny na dobę, obojętnie gdzie nie jesteś. Przypominasz sobie tylko, jak ta osoba mogła, jak ta osoba mogła. Potem jeszcze z kimś rozmawiasz. Jak ta osoba mogła mi tak zrobić? Ja tyle jej zrobiłem. I tylko szkodzisz samemu sobie. Nabijasz, nabijasz w ten sposób swoje serce niewłaściwymi myślami. Chyba największego grzechu osobiście, jakiego ktokolwiek się dopuścił, to była zdrada Jezusa, czego dokonało jedenastu apostołów. A on wrócił i mówi, kocham was. Jesteście, nazywa ich przyjacielami. A przecież każdy z nas, każdy, to, to nasz grzech przybił Jezusa. I On mówi, że On nas kocha. Kochani, jeśli my nie, nie będziemy potrafić wybaczyć samemu sobie, to prawda nas nigdy nie uwolni od siebie samego, od tej cielesności, od grzechu. I szatan będzie chciał trzymać ciebie na kolanach i nigdy się nie stanie. Ja powiem, jak, jak my się mamy stać podobizną Jezusa Chrystusa? Jak my możemy Go naśladować, wierząc, że żyjemy w grzechu? Oczywiście, jeśli ktoś faktycznie chce usprawiedliwić, Paweł powiedział, że będziemy zawsze grzeszyć, napisał, że jesteśmy grzeszni i jeśli ty to przyjmiesz, jeśli to przyjmiesz w sposób, że masz grzech, to ty tym samym usprawiedliwisz grzech poprzez słowo i od czasu do czasu będziesz mógł zgrzeszyć i powiedzieć, no co, no w Piśmie Świętym jest tak napisane. Dlatego muszę iść do spowiedzi. No może ja nie wierzę w spowiedź, to Bogu to wyznam.
A może zdam sobie sprawę, że Jezus Chrystus uczynił mnie sprawiedliwym poprzez siebie i ja nie mam grzechu i mnie nie będzie ciągnęło teraz do grzechu. Odetnę, czytam Słowo Boga, odetnę to wszystko, co jest niepotrzebne. Jak najwięcej czasu spędzę z Ojcem, czytając Jego Słowo, na modlitwie, na utwierdzaniu się tym, kim jestem w Chrystusie. Więc trzeba sobie zdać sprawę. Musimy też się modlić, wyznając, kim my jesteśmy. W taki sposób odcinamy, tak jak wam w innym filmie wspominałem. Odcinamy słowem. Słowo mówi, że jestem święty, jak, tak jak mój Ojciec jest święty. Ponieważ we mnie, o, ja, jak ja mogę powiedzieć, że we mnie, ja moje ciało jest świątynią Ducha Świętego, Ducha Świętego, a zarazem czynić rzeczy nieświęte. <clears throat> Żyć w takim duchowym jojo. Powiem wam, nigdy osoba, która nie doświadczy albo nie uświadomi sobie dobroci Bożej, będzie albo żyła w grzechu, albo będzie żyła uważając, że żyje w grzechu, przy czym grzechu ta osoba nie ma. <clears throat> Gdyż czytamy, że to dobroć Boża sprawia w nas chęć do zmiany. Czytamy, że to Ojciec przeniósł nas do królestwa swojego Syna, a nie my sami, a nie nasze uczynki. Uczynki tu mam na myśli w sensie brak grzechu, że przestajemy grzeszyć. Czytamy, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Bóg zesłał swojego Syna do nas. Nie czekał, aż my się wyczyścimy i On wtedy przyśle Syna. Że musimy być godni. Najpierw musicie być godni mojego Syna. <clears throat> I właśnie On ci przysłał Syna, aby wyrwać ciebie, mnie, nas. Więc jeśli będziesz żył w demagogii szatana, iż jesteś grzeszny, tak więc i będziesz grzeszny. To znaczy, że nie poznałeś prawdy, a jeśli nie poznasz prawdy, ona cię nie może wyzwolić.
Kochani, to wszystko. Pozdrawiam Was w imieniu Jezusa Chrystusa.